Zapominalski gracz zawsze o czymś nie będzie pamiętał. Najczęściej nie będzie włączał pokosu słomy, mimo tego, że jego zwierzęta bardzo, bardzo jej potrzebują. Chyba nie ma niczego gorszego niż zmarnowanie swoich plonów tylko po to, żeby słomę posiekać i rozrzucić po polu. Zapominalski gracz również bardzo często będzie trzymał swoje zwierzęta głodne i nie będzie dostarczał im ani jedzenia, ani słomy. Jeśli natomiast chodzi o szklarnię, bardzo często w szklarniach niestety nie będzie wody, a w punktach produkcyjnych nie będzie wystarczającej ilości towarów, ponieważ po prostu zapomniał ich dostarczyć. Jeśli chodzi o maszyny, zapominalski gracz często zapomni po prostu kupić jakiegoś komponentu albo zapomni o tym, że dana maszyna nie będzie w stanie uciągnąć innej ze względu na zbyt niską moc. Szklarniarz lub miłośnik szklarni jest to gracz, który na swojej farmie zawsze będzie miał aktywną szklarnię. Dostarczy do niej wodę i będzie dbał o wszystkie roślinki w taki sposób, żeby dawały jak najlepsze plony. Jeśli natomiast chodzi o zbiory, to będzie je manualnie sprzedawał, wszystko po to, żeby osiągnąć jak największy zysk. Nie ma co, ze szklarni można uzyskać naprawdę dobre pieniądze, mimo tego, że te pomidory wyglądają jak wycięte z kartonu. Czołgista, ewentualnie wojskowy, będzie to gracz, który większość swojego czasu będzie poświęcał na jazdę czołgami po mapie w grze Farming Simulator 22. Będzie na przykład próbował wykorzystać unikalne zdolności tych wielkich pojazdów wojskowych, a także będzie mógł prowadzić ostrzał za pomocą karabinu maszynowego oraz po prostu większej lufy. Oczywiście ten ostrzał jest tylko i wyłącznie umowny, dlatego że w tej grze nie da się niczego wysadzić, jednak jak zaraz zobaczycie, będzie można przynajmniej usłyszeć efekty dźwiękowe, także czołgista będzie zawsze czerpał z tego fun. Ten gracz będzie wykorzystywał dodatek Steel Harvest. Jest to taki specjalny dodatek, który możecie sobie pobrać z internetu, taką ma ikonkę. Poszukajcie sobie, jeżeli chcecie zostać czołgistami w grze Farming Simulator 22. Gracz, który baguje grę, będzie czerpał szczególną frajdę z szukania bugów w farmingu. Może na przykład wylatywać helikopterem na bardzo wysokie wysokości i próbować z niego wyskoczyć w taki sposób, żeby helikopter wylądował pod mapą albo właśnie zbagował grę. Kilka razy udało mi się coś takiego zrobić. Innym przypadkiem może być na przykład próba wyładowania cukru pod mapę z przyczepki z autoloadem. Tak czy inaczej jest wielu graczy, którzy czerpią frajdę z szukania bugów w grze. Nurek to jest gracz, który bardzo często będzie topił swoje pojazdy.
Ten typ gracza tak naprawdę będzie się dzielił na dwa oddzielne typy. Jednym z nich będzie Nurek, który będzie topił swoje pojazdy celowo, najczęściej w multiplayerze, tylko po to, żeby wkurzyć swoich kolegów, z którymi aktualnie gra. Nurek to również może być gracz, który bardzo często ma lagi i czasem nieświadomie po prostu wjedzie do rzeki jakimś pojazdem w taki sposób, że go po prostu utopi. Który typ gracza pasuje najlepiej do ciebie? Daj znać koniecznie w komentarzu.